Maraton filmowy Halloween. Noc z trzydziestego października na pierwszego listopada w Beceku. W planie mrożące krew w żyłach projekcje, dwa horrory. Udręczeni, opowieść o rodzinie, która po przeprowadzce do starego wiktoriańskiego domu odkrywa, że dom ten kryje w sobie mroczne tajemnice, oraz Sinister, historia pisarza książek kryminalnych, dla którego fikcja, to o czym pisze, niebezpiecznie zbiega się z rzeczywistością. Zachęcam widzów do odwiedzenia nas w specjalnie przygotowanych na ten wieczór halloweenowych strojach, ponieważ w tym roku przewidzieliśmy pierwszą edycję nagrody HalloFashion Grand Prix. Będzie to nagroda za najlepszy halloweenowy strój, nagroda publiczności. Oprócz projekcji w planie dużo ciekawych niespodzianek. Serdecznie zapraszam.